Nie można wjechać na teren szpitala?
Nie można.
Nie, nie można.
Powiedzieli, że ograniczają, że dyrektor ogranicza wjazdy. No nie można. Ja chcę się dowiedzieć, co jest z przychodnią urologiczną, gdzie miałem operację nerki, gdzie wycinali mi guza.
Jest zawieszenie, zawieszenie do odwołania. Proszę wyjść, ja zaraz pokażę, gdzie pani to, zaraz zadzwoniłem, to tam się tak uda i tam wszystko pani powie, wytłumaczy. Za tym budynkiem pani, pani w lewo, tak jest laboratorium.
Tak. Tak.
Do laboratorium wejść, korytarzem w prawo i po lewej stronie jest pokój.
Aha.
I tam pani będzie czekać. No. I tam się proszę udać i tam wszystko wytłumaczyć, powie co dalej.
Bardzo dziękuję.
Bo tam to jest nieczynne wszystko.
Specjalistyczny szpital w Tuszynie, jeden z niewielu w województwie łódzkim, który posiada przyszpitalną poradnię onkologiczną dla osób z chorobami układu moczowego. Każdego miesiąca lekarze wykonują tu ponad sto pięćdziesiąt zabiegów. Większość to zabiegi onkologiczne.
Pierwszy raz w szpitalu wylądowałam, że tak powiem, w listopadzie zeszłego roku. W październiku miałam podczas U S G brzucha stwierdzonego guza pęcherza. Guz był powyżej czterech centymetrów. Okazało się, że jest to rak. Co trzy miesiące jestem kierowana na badanie i co trzy miesiące powinnam trafić do szpitala, bo jest to badanie też wykonywane na oddziale urologii. Podczas takiego badania stwierdzane jest, czy ten guz się odbudowuje, czy nie.
Jestem pacjentem oddziału urologicznego u doktora Marandy w Tuszynie. Cztery lata temu miałem zabieg operacyjny brodawczaki. Skutecznie, ale tak jak statystyki podają, siedemdziesiąt pięć procent odrasta i teraz właśnie mam odrośnięte, stwierdzone.
Mąż leczy się cały czas na raka prostaty. Jeśli chodzi o samą chemię, to otrzymuje ją co trzy miesiące. Z tym rakiem prostaty mąż jeździ do Tuszyna, ponieważ ten zastrzyk, który on otrzymuje, powinien być podawany w warunkach szpitalnych.
Na początku października z powodu przyspieszającej pandemii koronawirusa pacjentom odebrano możliwość leczenia schorzeń onkologicznych układu moczowego.
Praktycznie z dnia na dzień oddział urologii, oddział chirurgii klatki piersiowej został, zostały zawieszone. Decyzją wojewody sześćdziesiąt pięć łóżek w szpitalu zostało przeznaczonych na leczenie pacjentów z COVID. Chorzy nie mogą tutaj już w tej chwili szukać pomocy ani na oddziale, ani również w poradni urologicznej, gdzie przyjmowaliśmy ich w przypadku chorób przewlekłych, konieczności leczenia hormonalnego, przedłużenia leczenia onkologicznego.
Byłem umówiony na dziewiątego na test koronawirusowy, na jedenastego na zabieg tu na oddziale. Okazało się, że oddział jest zamknięty.
I pan dzisiaj przyjechał po co? No
Zapytać, kiedy ewentualnie będę miał zabieg tych odrostów brodawczaka, bo mam krwiomocz.
co z mężem w tej chwili?
Cały czas jest na lekach, których bierze sporo. Ostatni zastrzyk, który musieliśmy podać, był przewidziany na siódmego września, października, przepraszam. Zadzwoniła do nas siostra dzień wcześniej, żeby nie przyjeżdżać, bo poradnia jest zamknięta.